Spokój weteranów, tak najkrócej można opisać wygraną koszykarzy San Antonio Spurs w pierwszym inauguracyjnym finału NBA 2013 wyjazdowym spotkaniu w Miami. Był taki moment, kiedy koszykarze z Florydy broniący mistrzowskiego tytułu wydawali się kontrolować wydarzenia na parkiecie za sprawą notującego nawet potrójną zdobycz LeBrona Jamesa, ale ostatnia kwarta była już popisem koszykarzy z Teksasu. Miami Heat zdobyli ledwie 16 punktów w ostatnich 12 minutach gry. Nie było widać dominacji, zwłaszcza jeżeli chodzi o akcję z wykorzystaniem talentu, fizyczności, indywidualnych predyspozycji po stronie drużyny florydzkiej. San Antonio Spurs, jak to oni, jak to drużyna, której liderzy, trzej liderzy mają średnio 34 lata, wykazała się mądrością, podejmowaniem właściwych decyzji i także tym, że potrafili wygrywać czasami nawet z dziesiątymi czy wręcz setnymi częściami sekundy. Tak więc zgodnie z tradycją San Antonio Spurs, grający po raz piąty w finałach NBA, znowu zaczynają od zwycięstwa rozstrzygającą serię o prymacie na parkietach zawodowej Ligi Koszykówki. San Antonio Spurs wygrali z Miami Heat 92-88 za sprawą świetnego finiszu i wygrania czwartej kwarty 23-16, ale tylko pierwsza odsłona tej rywalizacji do czterech zwycięstw. Kolejny mecz, tym razem ponownie można powiedzieć w Miami, kolejne starcie Miami Heat kontra San Antonio Spurs w nocy z niedzieli na poniedziałek, tylko w Canal+ Sport.